Cześć, witam serdecznie. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w gościach, gościnne występy. Pojawiliśmy się tutaj w tym ogrodzie pod Kaliszem na początku roku. Ogród przechodził metamorfozę. Dzisiaj będziemy docinać drugi raz w tym roku tuje. Historia z tymi tujami tutaj była dość dziwna, bo na początku wizja właścicielki ogrodu była taka, żeby stworzyć żywopłot z tui, aczkolwiek przy stawianiu nowego muru, co druga, tam tutaj może pokażemy, tu wypadły dwie tuje i w momencie, kiedy te dwie tuje wyleciały, proszę, o, zrób tam, no nie dałoby się już, albo trzeba było dosadzać nowe tuje, no bo żywopłot byłby do wykonania niemożliwy. Więc wpadliśmy na pomysł, właścicielka powiedziała, że wytniemy całe te tuje. Natomiast no, my wpadliśmy na pomysł, żeby może je nie puszczać już więcej wysoko, ani nie zagęszczać, tylko starać się wymodelować na takie stożki. Pierwsze cięcie dokonaliśmy w marcu, na koniec marca. Teraz robimy drugie cięcie. Tuje nie miały podlewania, nigdy nie były też podsypywane żadnymi witaminami, ani nie dostawały żadnego nawozu, więc rosły słabo. W tej chwili pojawiliśmy się i będziemy drugi raz docinać, nie? Pamiętajmy, nie boimy się docinać. Lepiej przyciąć niż wyciąć. Jedziemy. Zaczynamy. Także one za rok będą, dziękujemy, za rok będą ładnie docięte. Jeszcze raz, więc zaczną się jeszcze bardziej zagęszczać. Każde cięcie powoduje, że roślina się zagęszcza i można ją spokojnie modelować. Bez problemu. O. Można robić to nożycami. Jak ktoś ma elektryczny jakiś sprzęt, to możemy sobie elektrycznym. Jak kto woli. Grunt to się nie bać. Odrośnie. Widać tutaj jeszcze, widać tutaj po prostu ubytki. Ona zaczęła się zagęszczać. No potrzebuje jeszcze czasu, potrzebuje nawożenia. Tak jak mówiłem, nie była nawożona. Warunki tu miała no niezbyt. W tej chwili zaczynają odżywać. Jest zrobione kropelkowe.
Zamiast wyciąć, przycinamy. Lepiej przyciąć, niż ją wyciąć. Tutaj każdą stronę. O tak, wszędzie równo. Oczywiście trzeba z każdej strony ją dwa razy obejść po przycięciu, sprawdzić, czy na pewno dobrze przycięliśmy, czy gdzieś nie odstaje. Jak odstaje, śmiało poprawić. Nie bać się, już gorzej być nie może. O, nadajemy jej kształt. Przypomnę, że to jest po prostu drugie cięcie w tym roku. Pierwsze było takie naprawdę drastyczne cięcie. Została ona bardzo mocno skrócona. Każda tutaj jeszcze przypomnę, że była innej wysokości, więc staraliśmy się po prostu nie łapać do jednej wysokości, tylko sobie tak lekko wystopniować, żeby była mała, większa, jeszcze większa, aż do największej. No niestety, no tak rosły i żeby ich nie wycinać, trzeba było coś wymyśleć. Wymyślić. O. Jedziemy. Jeżeli ktoś boi się elektrycznych nożyc, że gdzieś źle dotknie, źle wytnie, śmiało brać ręcznymi. Metody są dozwolone, jakie tylko chcecie, byle żeby efekt końcowy był taki, jak chcecie, tak? No jak to wygląda? Oglądamy tutaj jeszcze tą stronę, trochę dotniemy, bo za gruba. O, tu. O. <clears throat> Z każdej strony trzeba ją dwa razy obejść, popatrzeć. Warto pamiętać o rozłożeniu jakichś ścierek, jakichś materiałów, folii zabezpieczającej, bo w korze nieładnie będzie po przycięciu to zielone wyglądać, więc pamiętajmy, żeby sobie zaoszczędzić pracy, no i żeby efekt był pożądany. O, tak, żebym tyłem się nie ustawiał do kamery, bo żona mówi, że tamten profil mam niezbyt, ten od tyłu. Więc stajemy przodem, bokiem. Prawda? Prawda. O, tutaj.
Ładnie, czubeczek trzeba, żeby to takie stożki, które obiecaliśmy tutaj właścicielce tego ogrodu, że będą w przyszłości ładne stożki, to trzeba je teraz popodcinać na te stożki, bo później powie, no obiecał pan stożki, a wyszło jak zawsze, jak facet coś obiecuje. No, więc staramy się dotrzymać słowa i tutaj wszystko się zagęści. Pobudzamy ją cięciem, pobudzamy ją do zagęszczania się, więc śmiało, nie ma co się bać. Obejrzę jeszcze, czy z każdej strony te przyrosty, które miała, są przycięte. Tak. Są przycięte. Dzisiaj mamy końcówkę lipca, więc jak najbardziej takie cięcie można robić. Pamiętajmy, byle żeby takiego cięcia nie robić za późno. Takie cięcie maksymalnie robimy do końca sierpnia, nie później, bo roślina jest pobudzona w ten sposób do zagęszczania się i będzie za późno, nie zdąży, te nowe przyrosty nie zdążą po prostu zdrewnieć przed zimą i roślina może przymarznąć. Także zapraszamy do cięcia. Nie bójcie się, przycinajcie zamiast wycinać. Do następnego. Cześć!